Witamy w Beztroski Koszulki, które cieszą i zapraszamy na prezentację koszulek w temacie bieganie. I love run. Biegam. Jest kilka wersji kolorystycznych, możemy wykonać w dowolnych wersjach. Jogging Team, bo wiadomo, biegać w grupie jest najlepiej. Jest wtedy większa motywacja. Wykonujemy nadruki na koszulkach dla maratonów, biegów, półmaratonów, półbiegów, biegów przełajowych, biegów ulicznych, biegów górskich, biegów nocnych, wszelkich biegów, jakie tylko Państwo możecie sobie wymarzyć. Born to Run. Dla urodzonych biegaczy i biegaczek oczywiście też. Nadrukowanym na plecach w czasie biegu i już wiemy, że dobiegniemy na pewno na tej pozycji, z której żeśmy wystartowali, a jeśli uda nam się kogoś wyprzedzić, to będziemy jeszcze wcześniej. Więcej wzorów i krojów koszulek znajdziecie Państwo na stronie www.beztroski.com.pl. Zapraszamy.